Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy 11 grudnia, więc sami zobaczcie, jak ten czas leci. Naprawdę, zaraz będzie 15, zaraz będzie 24 i święta. Ja dzisiaj przychodzę do Was z paczką, słuchajcie, z przesyłką, bo zrobiłam sobie, powiem Wam, mały prezent, bo to są perfumy. To jest próbka perfum, to są arabskie perfumy. Ich pełna nazwa to jest El Rehab Bahrain Pearl. Jeszcze Wam napiszę może pod spodem, pod filmem, bo to są arabskie perfumy i nazwy też są dość skomplikowane. Więc takie perfumy to w zasadzie są olejki perfumowane, bardzo trwałe. Więc ja zaryzykowałam i zamówiłam właśnie próbkę tych perfum. Te perfumy polecała Anita z kanału No To Jestem. Jeżeli ją oglądacie, to na pewno bardzo dobrze kojarzycie taki piękny złoty flakon i to są właśnie te perfumy. Ja bardzo byłam ciekawa, jak one pachną, dlatego też poszukałam możliwości, <laughs> żeby je zamówić. I tak naprawdę powiem Wam, że trzeba było się troszeczkę naszukać, żeby je znaleźć. One nie są do dostania w żadnym sklepie, na żadnych takich, wiecie, jakichś portalach perfumowych. No nigdzie, nigdzie nie dostaniecie na Allegro, no słuchajcie, nigdzie ich nie ma. Ja znalazłam stronę, gdzie one były i się zdziwiłam, że właśnie jest też dostępna próbka. Ta próbka chyba ma około, nie wiem, czy 1,5 ml, czy 1 ml. Już teraz nie pamiętam, jak otworzymy tą paczkę, to zaraz zobaczę, czy jaka tam będzie pojemność. I ja za tą jedną próbkę, słuchajcie, zapłaciłam 9 zł. W każdym bądź razie z wysyłką, bo to wysyłka była nie z Polski, tylko z Czech, około 20 zł zapłaciłam. Pełnowymiarowy flakon, 100 ml, nie 100 ml, co ja mówię, 30 ml chyba, kosztuje 200, ponad 200 zł. Więc wiecie, troszeczkę nierozsądne by było kupować oczywiście taki flakon perfum w ciemno, więc jeżeli była, słuchajcie, dostępna próbka, to ja jak najbardziej właśnie chciałam sobie najpierw wypróbować próbkę, troszeczkę ten zapach poznać i zdecydować, czy rzeczywiście będę w stanie go nosić i jeżeli tak, no to oczywiście jak najbardziej kupiłabym tą pełnowymiarową wersję. Flakon, słuchajcie, flakon jest przepiękny. Ja Wam na dole może podam, albo jak ktoś będzie chciał, nie będę Wam podawać, no bo po co w sumie. Jak ktoś będzie zainteresowany, to ja podam stronę, z której zamawiałam. Więc tak, więc troszeczkę trzeba się naszukać. Więc kochani, to są arabskie perfumy. Ja tylko Wam pokażę, jak wyglądają flakony. Zobaczcie.
O. Flakony wyglądają tak. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda flakon od tego zapachu, który ja mam. Zobaczcie, ten, który ja zamówiłam, wygląda tak. I na stronie są dwie pojemności. Właśnie pół mililitra, więc ja mam pewnie pół mililitra i 20 ml. 20 ml kosztuje 205, a pół mililitra kosztuje no tam 11 zł, tak, prawie. Więc tak. I powiem Wam, że po tym flakonie spodziewałam się, że to będą ciężkie perfumy, ale jak przeczytałam nuty zapachowe, to słuchajcie, mówię, no ciekawe, ciekawe i ja Wam zaraz przeczytam, bo naprawdę można się zdziwić. Zapach kwiatowo-owocowy, a nutami nuty zapachowe, jakie występują, to jest brzoskwinia, czarna porzeczka, gruszka, jaśmin, karmel, magnolia, piżmo, kwiat pomarańczy, drzewo sandałowe. No, tutaj oczywiście jest przepiękny opis, więc ja zaraz sobie rozpakuję moją paczuszkę. Zobaczę, jak to wygląda. Powiem Wam, że przyszło bardzo szybko. Nie musiałam jakoś długo czekać, to i dobrze, bo byłam bardzo ciekawa właśnie tego zapachu, więc zaraz zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Mam jeszcze jakąś karteczkę. A, chyba jeszcze jakąś próbkę dostałam gratis, oprócz tego, który zamawiałam. Zobaczcie, tak jest zawinięte w taką folię. Wszystko pachnie, ale mam nadzieję, że tutaj się nic nie wylało. Nie. O, w takim woreczku. No, jestem ciekawa, słuchajcie, jak to pachnie. I mój jest... A ten chyba dostałam gratis. Anabis Anabel. A tutaj mam Al Rehab Bahrain Pearl, który chciałam. No słuchajcie, test i próba. To jest zawsze taka, wiecie, frajda. <laughs> Jak pachnie dany zapach. Delikatnie poczekamy sobie chwilę. Zaraz zrobimy próbę. No zdecydowanie taki owocowo-kwiatowy, bardziej w stronę owocowy. To są perfumy w olejku i powiem Wam, że to jest zapach taki, no nie spotkałam nigdzie nic podobnego. Słuchajcie, owocowo-kwiatowy kosmos. Mega fajny zapach. Nie spodziewałam się takiego zapachu.
Ciekawy, ciekawy. Z tego, co tutaj czuję, to naprawdę on będzie mega trwały. Nie, że jakiś taki intensywny, duszący, tylko właśnie trwały, że na skórze właśnie te perfumy w tym olejku zostają długo. I bardzo ładnie pachnie, bardzo ładnie. Taka owocowo-kwiatowa bomba. Czuję tutaj taką słodką morelę, czarną porzeczkę, no coś niesamowitego. A teraz zobaczymy, jak pachnie Annabelle. Bo nie spodziewałam się, powiem Wam szczerze, że dostanę jeszcze drugą próbkę. Ale fajnie, będę miała okazję wypróbować jeszcze inny, dodatkowy zapach. No ten, słuchajcie, pachnie świeżutkim praniem, świeżutkim mydłem. Co za zapach, no niesamowicie świeży, ale taka świeża pościel, świeże pranie. No coś cudownego. Super zapachy, naprawdę rewelacja. Powiem Wam jeszcze za kilka godzin, jak one na skórze się trzymają, czy są trwałe, ale wydaje mi się właśnie, że będą trwałe i że będę pachnieć nimi do wieczora, tak mi się wydaje. Flakony mają po prostu boskie, zobaczcie. Zobaczcie to, to jest chyba męski zapach. Zobaczcie, jaki flakon, no po prostu takie bajery, że szok. No, więc jak chcecie spróbować sobie czegoś innego, orientalnego, no to jak najbardziej możecie sobie zobaczyć. Ja szczerze polecam. Zapachy ładne, a może nawet komuś przypadną do gustu. Ja zabieram się za przesadzanie mojej paprotki, bo mam problem już właśnie z podlewaniem jej. Wszystko tutaj, wiecie, ucieka gdzieś górą i po prostu ma za mało miejsca. I strasznie już mnie to denerwuje, więc muszę z tym zrobić porządek. Kupiłam dużo większą doniczkę, więc myślę, że moja paprotka też się lepiej w niej poczuje. I to jest fajne, że ta doniczka, ona już jest razem, zobaczcie, razem z tutaj, nie wiem, czy teraz o, dam radę, z podstawkiem, także już nie musimy tutaj, wiecie, kupować żadnej właśnie dodatkowej osłonki. Wszystko jest w jednym, że tak powiem. Więc mam nadzieję, że będzie się dobrze w takiej doniczce prezentować. Chyba będzie ok. Więc ja się zabieram za przesadzanie, bo już chcę mieć to z głowy. Ok, kochani, zaczynamy. Zaraz wyjmę tą moją paprotkę z tej doniczki. Troszeczkę tutaj się z niej sypie. Poobcinam jeszcze te takie suche gałązki, powycinam je.
Bardzo mi się podobają właśnie paprocie takie duże, wiecie, jak stoją gdzieś tam na oknie. Moja jest młoda, bo ja ją kupiłam latem, ale muszę dać jej po prostu więcej miejsca, bo już widzę, że jest jej tutaj za ciasno i mam nadzieję, że jak ją przesadzę, będzie miała więcej miejsca, to będzie też lepiej rosła. Mam tutaj jeszcze taki keramzyt, żeby ziemia była bardziej przepuszczalna, więc dam troszeczkę. O, zobaczcie, to są takie kulki, tak to wygląda. Dam troszeczkę na dno, tak tylko, żeby przykryło dno. O. Dobra, wsypiemy teraz trochę ziemi. I spróbujemy teraz wyjąć moją paprotkę z doniczki. Słuchajcie, mam nadzieję, że mi się to uda. Wsadzamy ją do większej. Na razie ją tak złapię, żebym widziała, gdzie tutaj nakładać ziemię. Zobaczcie, tak wygląda moja paproć przesadzona do większej doniczki. Ja ją teraz podlałam, także ma tutaj wilgoć. Mam nadzieję, że będzie jej dobrze i że fajnie będzie się jej rosło. O, tak wygląda. No, teraz ma sporo miejsca, więc mam nadzieję, że sobie poradzi. Dobra, kochani, ja uciekam, zaraz będę robić obiad. Pa. Dobra, kochani, przyszedł czas na obiad, więc ja się zabieram szybko za obiad, bo mamy już godzinę 15, ale to będzie w miarę szybki obiad, także spokojnie myślę, że w pół godziny sobie to ogarnę. Więc ja dzisiaj planuję zrobić kurczaka i to będzie filet z kurczaka, usmażę na patelni na oleju kokosowym. Dodam do kurczaka przyprawy, curry, paprykę, żeby taki był bardziej aromatyczny, fajny, orientalny. Dodam jeszcze do tego kurczaka dwie papryki, czerwoną i zieloną. Dodam jeszcze cebulkę, dodam ząbek czosnku I ten kurczak będzie podany z ryżem. A słuchajcie, do tego ryżu i do tego całego dania zrobię jeszcze takie carpaccio z buraków. I tutaj mam dwa takie buraki. One są w Lidlu, możecie je kupić, one są już gotowe, w sensie ugotowane, więc nie musicie się już z tym bawić, a to naprawdę jest dużo roboty i ja nie lubię po prostu tego robić. Nie lubię tego zapachu w domu, właśnie tych gotowanych buraków, więc tu już są gotowe. Trzeba je pokroić w cienkie plasterki, skropić sokiem z cytryny. Ja wymieszam po prostu sok z cytryny z oliwą, z pieprzem, z solą i tym wszystkim zaleję te buraki. Dodatkowo mam jeszcze zieleninę, którą posypię. Tutaj mam akurat roszponkę i tutaj mam miks orzechów, które pogniotę na drobno i również posypię te buraki tą mieszanką orzechów. Więc tak to wygląda. Ja się zabieram do pracy, Was zabieram ze sobą, także zróbcie sobie herbatkę, kawkę i chodźcie gotować ze mną. Kochani, my uciekamy jeść. Tak prezentuje się gotowy obiad. Kurczak z warzywami na oleju kokosowym z ryżem. A tutaj mam carpaccio z buraków, naprawdę przepyszne, polecam. Spróbujcie. Bardzo fajny sposób i mało pracy tak naprawdę, więc my uciekamy jeść. Z Wami się żegnam. Do kolejnego filmiku. Pa!